Witam Was wszystkich serdecznie. Rayo Vallecano to najbliższy rywal Jagiellonii Białystok w Lidze Konferencji Europy. Jaka to drużyna, jak gra najbliższy przeciwnik Dumy Podlasia oraz jakie są jego mocne i słabe strony? O tym wszystkim w tym materiale. Maciej Skucha, zapraszam serdecznie. Na samym wstępie jednak trzy prośby. Zostawcie łapkę w górę, podbijcie ten film w aplikacji mobilnej i zasubskrybujcie ten kanał. Z góry serdecznie Wam dziękuję, a teraz zapraszam już na materiał, w którym użyłem również fragmentów z filmu dotyczącego Rayo Vallecano przed meczem z Lechem Poznań. Nie minęło od tego momentu zbyt dużo czasu. Myślę, że są to kwestie aktualne, także po prostu użyłem ich również w tym materiale. Rayo to klub ludu z Madrytu, bardzo mocno utożsamiony z klasą robotniczą, którego kibice często przeciwstawiają się władzom ligi i zarządowi. Od pięciu lat regularnie występuje na poziomie La Liga, a do Ligi Konferencji Europy dostało się dosyć sensacyjnie dzięki zajęciu ósmego miejsca w ligowych rozgrywkach. Choć o fazę ligową musiało zagrać jeszcze z białoruskim Nemanem Grodno, które pewnie pokonało aż pięć do zera w dwumeczu, a w fazie zasadniczej na początku Rayo pokonało dwa do zera Szkendiję, następnie zremisowało dwa do dwóch ze szwedzkim Häcken, później wygrało niestety trzy do dwóch z Lechem Poznań, a w ostatniej kolejce przegrało zaskakująco dwa do jednego ze Slovanem Bratysława. Obecnie Rayo zajmuje dwunaste miejsce w rozgrywkach. I tę samą lokatę zajmuje również w La Liga. Ostatnio Rayo jest w dosyć przeciętnej formie. W ubiegły weekend przegrało z Espanyolem, no a ostatni mecz ligowy wygrało w październiku. Warto jednak pamiętać, że to dalej drużyna z La Liga, a więc z poziomu wyższego od polskiej ekstraklasy, czego nie musi udowadniać ranking Opta, według którego Jagiellonia w hiszpańskich warunkach walczyłaby o utrzymanie, także to Rayo jest faworytem tego spotkania. W jaki sposób gra ta drużyna? Osobiście miałem okazję obejrzeć ich spotkanie Ligi Konferencji Europy przeciwko Szkendii, także będę odnosił się przede wszystkim do tego meczu, ale nie tylko. Zacznę od formacji. Jeśli chodzi o bronienie, jeśli chodzi o defensywę, to jest to ustawienie cztery cztery dwa, a w budowie akcji jest to takie trzy jeden cztery dwa ze sporą wymiennością pozycji w drugiej i trzeciej tercji. To drużyna, która chce mieć kontrolę nad meczem z piłką przy nodze i czyni to nawet na poziomie La Liga. To piąty zespół pod kątem posiadania futbolówki w lidze hiszpańskiej. Piłkarze Rayo wymieniają między sobą sporo podań, ale zdarza im się zagrać też bezpośrednio. Pod kątem długich podań to drugi zespół w lidze hiszpańskiej. Piłkarze Rayo często decydują się na takie długie przerzuty w celu szybkiego przeniesienia ciężaru gry na drugą stronę. I to przynosi pożądane efekty, no bo dzięki temu Rayo kreuje sobie całkiem sporo sytuacji. Pod tym względem jest to zespół zbliżony do czołówki La Liga, choć jak widzicie, Rayo w tym sezonie często brakuje odpowiedniej finalizacji. Powinno strzelić nieco więcej bramek, mając na uwadze, ile sytuacji sobie wykreowało i jak dobre one Były. No i podobne problemy ze skutecznością Rayo miał w spotkaniu ze Szkendiją. Mogło zdobyć się więcej niż dwie bramki, w szczególności po tego typu zagraniach wstecznych, których było sporo, no ale padła po nich tylko jedna bramka. Niemniej jednak to bardzo mocna strona tej drużyny, na którą warto zwrócić uwagę. Warto docenić również postawę Rayo w pressingu, bo to drużyna, która po stracie piłki szybko chce ją odzyskać, co pokazuje chociażby ich P P D A. La Liga pod tym względem lepsze są w zasadzie tylko Barcelona i Sevilla. Rayo często zakłada na rywalu taki wysoki pressing, doskakuje kilkoma zawodnikami do przeciwnika, często też odcinając mu możliwości zagrań do kolegi z drużyny. No i siłą rzeczy dzięki temu Rayo odbiera piłkę, co było widoczne również w starciu ze Szkendiją. Natomiast jeśli rywalowi uda się ten pressing ominąć, bądź Rayo nie zdąży go po prostu założyć, to ma spore kłopoty z szybką odbudową ustawienia. W takich momentach na boisku tworzą się spore przestrzenie, które w ubiegły weekend brutalnie wykorzystał Villarreal. Także myślę, że po tej krótkiej charakterystyce już mniej więcej wiecie, czego można spodziewać się po Rayo Vallecano, a ja teraz przejdę do piłkarzy, na których warto zwrócić uwagę w kontekście tego spotkania. Na pewno takim piłkarzem jest Jorge de Frutos, a więc dwudziestoośmioletni Hiszpan, prawy skrzydłowy, reprezentant Hiszpanii, który zadebiutował w tej reprezentacji w tym roku. W tym sezonie trafił do siatki sześć razy, do tego zaliczył cztery asysty. Jest to najlepszy strzelec Rayo w rozgrywkach ligowych i ogólnie bardzo dobry piłkarsko zawodnik, o czym przekonał się sam Lech Poznań. Całkiem pozytywne wrażenie wywarł również na mnie Fran Perez, a więc dwudziestotrzyletni Hiszpan, również skrzydłowy, który do siatki w tym sezonie trafił sześć razy. To piłkarz bardzo szybki, który potrafi zrobić różnicę w pojedynkę. W Lidze Konferencji Europy gra praktycznie zawsze, także piłkarze Jagiellonii będą musieli mieć go na oku. Choć myślę, że najmocniejszą stroną Rayo jest drużyna, a nie indywidualności, to jaki kolektyw zbudował trener Inigo Perez, który wcześniej był asystentem Andoniego Iraoli, obecnego trenera Bournemouth. No i widać obecnie w Rayo wpływ tej współpracy, no bo tak jak już wspomniałem, Rayo prezentuje taki futbol proaktywny i jego najmocniejszą stroną dzięki temu jest właśnie kolektyw. Jagiellonia natomiast w ostatnim czasie jest w nieco słabszej formie. Remis z Zagłębiem, później odpadnięcie z rozgrywek Pucharu Polski z G K S-em Katowice, no a w ubiegły weekend porażka w Niecieczy z Termalicą. Odnoszę takie wrażenie, że takim głównym problemem Dumy Podlasia obecnie jest kreacja sytuacji. Jagiellonia mozolnie utrzymuje się przy piłce, wymienia między sobą sporo podań. Piłkarze tej drużyny często wchodzą w pole karne, natomiast często nic z tego nie wynika. Jagiellonia praktycznie nie kreuje sobie takich dogodnych sytuacji, co pokazują również statystyki, no bo w ostatnich dwóch meczach ligowych Jagiellonia nie wykreowała sobie tak zwanej dużej szansy, a więc takiej sytuacji, która wygenerowałaby współczynnik expected goals na poziomie przewyższającym zero przecinek trzy. To dużo mówi o problemach tej drużyny. Jakiego meczu należy się zatem spodziewać? No myślę, że to będzie spotkanie, w którym to fragmentami Rayo będzie miało inicjatywę, a fragmentami będzie to Jagiellonia. Warto pamiętać, że Jaga zagrał siebie i niewątpliwie będzie to jej atut w tym spotkaniu. Jagiellonia w tym meczu powinna uważać przede wszystkim na to szybkie przeniesienie ciężaru gry przez Rayo, do tego na podania wsteczne, a do tego być bardzo skoncentrowana przy wyprowadzeniu piłki od własnej bramki. Rayo to drużyna, która potrafi zakładać pressing, ten pressing często jest skuteczny, no i często przynosi efekty. Natomiast Jagiellonia paradoksalnie w tym właśnie powinna upatrywać swoich szans, no bo tak jak wspomniałem, jeśli ominie się ten pressing Rayo, to w środku pola hiszpańskiej drużyny tworzą się spore przestrzenie, pojawiają się one również w defensywie, które rywal może wykorzystać. Także Jagiellonia powinna zwrócić na to uwagę, tym bardziej, że ona świetnie potrafi pressing omijać. Dajcie zatem znać w komentarzach, jaki wynik typujecie. Ode mnie optymistyczne jeden do zera dla Jagiellonii Białystok. Oczywiście to Rayo jest faworytem tego spotkania, natomiast w ostatnim czasie jest w nieco słabszej formie, również ma swoje słabsze strony i myślę, że Jagiellonia grając u siebie może je wykorzystać i się przełamać. Mam nadzieję, że z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego na temat Rayo Vallecano i nie tylko. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, podbicia tego filmu i subskrybowania tego kanału. Dzięki za uwagę, Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, cześć!